Witam. W poprzedniej lekcji pokazaliśmy użycie kontrolek walidacji danych, czyli jeżeli coś wprowadzimy, imię wprowadzimy na przykład do formularza Adam, pozostałe pola zostawimy puste i będziemy chcieli wysłać, to dostawaliśmy komunikaty, żeby podać nazwisko, podać, uzupełnić pola. Ale te pola mogły być uzupełniane na przykład nieprawidłowymi danymi, typu jakimiś liczbami. I e-mail też mógł być jakiś fikcyjny i to wszystko zostało przyjmowane. I teraz pokażemy, jak zastosować kontrolki walidacyjne, które sprawdzają poprawność wprowadzanych danych. Dobrze, zatrzymujemy ten projekt i w tym celu będziemy musieli użyć kolejnej kontrolki. Używaliśmy już kontrolki Required Field Validator, czyli żeby pole było wymagane, Validation Summary do podsumowania. Dzisiaj użyjemy kontrolki Regular Expression Validation, czyli wyrażenia regularne. Dobrze, dodamy sobie do pierwszego pola imię. I tak, ustawiamy właściwość Control to Validate na naszą kontrolkę imię. Error message, czyli tekst wyświetlany, tym razem nie będzie podaj imię, tylko podaj prawidłowe imię. Prawidłowe imię. Dobrze, i kolejną opcją, którą musimy ustawić, to jest Validation Expression, czyli ciąg, którym będziemy sprawdzać poprawność wprowadzanych danych. A więc w przypadku imienia możemy dopuścić wprowadzanie tylko liter, małych liter i dużych liter. Nie będziemy dopuszczać żadnych cyfr, ani tym podobnych rzeczy, ani jakichś znaków specjalnych. Czyli wprowadzamy, konstruujemy wyrażenie regularne. Zaczynamy od Shift F6 i otwieramy nawias klamrowy i dozwolonymi znakami będą tak. Litery małe od A do Z, następnie duże litery od A do Z i tych liter będzie można wprowadzić przynajmniej, musi być wprowadzona przynajmniej jedna i dowolną ilość. I zakończymy nasz ciąg znakiem dolara. Dobrze, mamy wprowadzony walidator. Wprowadźmy teraz do nazwiska. Do nazwiska wprowadzamy tak samo Regular Expression Validator. Pole określamy control to validate, czyli które pole będzie walidowane. Nazwisko, textbox nazwisko.
I tutaj piszemy komunikat podaj prawidłowe nazwisko i wprowadzamy validation expression, czyli dokładnie wprowadzamy tak samo. Od A do Z, z tym, że mogą być małe i duże litery, ciąg znaków, przynajmniej jedna literka, dolar, OK. Dobrze, może przetestujmy teraz, jak to działa. Dobrze. I teraz jakbyśmy chcieli wprowadzić w polu imię jakieś niepoprawne dane, typu jakieś takie, to dostajemy komunikat podaj prawidłowe imię. Gdy nie wprowadzimy danych w ogóle, mamy podaj nazwisko. Gdy wprowadzimy jakieś błędne nazwisko, dostaniemy podaj prawidłowe nazwisko. Czyli musimy wprowadzić prawidłowe. Jak wprowadzimy Nowak, wszystko się zgadza. Adam, wszystko się zgadza. Będziemy chcieli wysłać, nie mamy już. Tego zostało nam podaj miasto, ulicę i e-mail. No i tutaj dalej możemy sobie wprowadzać jakieś fikcyjne. To i tak zostanie przesłane, bo tych kontrolek tutaj żeśmy jeszcze nie dodali walidacji. Teraz to zrobimy. Dobrze. Do imienia żeśmy dodali, do nazwiska żeśmy dodali. Województwa są wybierane z listy, czyli nie ma możliwości wprowadzania, czyli tutaj nie trzeba. Do miasta dodamy. Regular Expression Validation, Control to Validate, czyli textbox miasto, komunikat podaj prawidłowe miasto i teraz jeszcze Validation Expression i tutaj wprowadzamy dokładnie taki sam ciąg, gdyż to będzie na takiej samej zasadzie. Tutaj mają być ciąg liter, czyli A, znaki od A do Z, duże znaki od A do Z też mogą być, znaków minimum 1 i OK. Dobrze. Ulica. Ulica tutaj będzie tak samo.
Control to validate text box ulica, regular expression, podaj prawidłową ulicę i validation expression. Wpisujemy jeszcze raz to samo, bo tu też będzie taka sama zasada, czyli A, Z, duże A, Z, 1, minimum jeden znak. OK, e-mail. O, tutaj już będzie troszkę bardziej skomplikowany walidator. I tak, control to validate to jest text box email, regular expression, podaj prawidłowy e-mail i validation expression. Tutaj wykorzystamy zdefiniowane standardowe wyrażenia regularne, bo jest akurat adres e-mail. I to jest, widzą Państwo, dość skomplikowane wyrażenie regularne. Wykorzystamy. I jeszcze mamy kod pocztowy. Dodajemy walidator. Control to validate będzie kod pocztowy. To był textbox uwagi. Jemu zmieniłem opis na kod pocztowy, żeby pokazać jeszcze, jak na przykład kod pocztowy można wprowadzić. Dobrze, text box error podaj prawidłowy kod w formacie X, XX, 3x, czyli dwie cyfry, myślnik, trzy cyfry. Dobrze, i validation expression. Będziemy musieli skonstruować wyrażenie regularne. Zaczynamy od dzióbków, otwieramy nawias i tu będą tak, a więc mają być dwie cyfry, myślnik i trzy cyfry. Dwie cyfry, czyli może być od 0 do 9 znak. Są dwie cyfry. Tych znaków mają być dwa, potem ma być myślnik, potem mają być znak od 0 do 9 i mają być trzy takie znaki.
Czyli najpierw wprowadzamy dwie cyfry, potem myślnik i tutaj, że wprowadzamy trzy cyfry. OK. Dobrze, to już mamy wszystkie pola i teraz uruchamiamy naszą aplikację w celu przetestowania. Visual Studio buduje nasze rozwiązanie, kompiluje i zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Dobrze, jak nic nie wprowadzimy, mamy komunikaty: podaj imię, nazwisko, miasto, ulica, e-mail, bo nic żeśmy nie wprowadzili. Wprowadzimy nieprawidłowe imię, podaj prawidłowe imię. Nieprawidłowe nazwisko, nieprawidłowe miasto, nieprawidłowa ulica, jakiś nieprawidłowy adres e-mail i jakiś kod, który nie jest też prawidłowy. Podaj w prawidłowym formacie. Dobrze, czyli teraz postarajmy się wprowadzić prawidłowe dane i zobaczmy, czy zadziała. Czy nie będzie błędów. Adam Nowak, miasto Opole, ulica Miła, e-mail adam@wp.pl i kod pocztowy 12 400. Wszystkie dane są prawidłowe. Adam Nowak, wszystko jest zgodnie, nic się nie czepia. Czepia się przy kodzie pocztowym. A dlaczego? Podaj prawidłowy kod w formacie dwa znaki, myślnik, trzy znaki. A my wprowadziliśmy dwa znaki i trzy znaki bez myślnika. Wprowadzamy myślnik. Wszystko jest ok, zostało przesłane. Walidacja działa poprawnie. Gdybyśmy skreślili jedną cyfrę, walidator zadziała. Gdy skreślimy tutaj na przykład kropkę, walidator zadziała. Gdy tutaj do ulicy damy jakiś numer, zadziała. Do miasta zadziała. Nowak, dziwne dane, też zadziała. I tu też zadziała. Wszystko działa zgodnie z zaleceniami. Także zatrzymujemy. Zatrzymujemy. I to by było na dzisiaj wszystko. Dziękuję.